Witam serdecznie, Filip Jackowiak z tej strony. Mamy 4 maja, kolejne wydarzenia ekonomiczne z ostatnich dni, także przechodzimy do tych informacji. Zostaw już subskrypcję kanału, żeby nie omijały Cię tego typu informacje w przyszłości. Zaczynamy. W ostatnim tygodniu Szwajcarski Bank Narodowy wydał ponad 13 miliardów franków szwajcarskich po to, żeby osłabić swoją walutę na rynku międzynarodowym. Nie jest to pierwszy przypadek interwencji Szwajcarii w taki sposób. Frank szwajcarski traktowany jest przez większość świata jako taka bezpieczna przystań w czasie niepewności na rynkach. W związku z tym zalicza ogromny napływ kapitału w obecnej sytuacji światowej. Należy pamiętać, że nadmierne umocnienie się waluty danego kraju powoduje wiele konsekwencji. Firmy nastawione na eksport zaczynają obrywać. Zagraniczne towary stają się na tyle tanie, że bardziej opłaca się je importować, aniżeli pozyskiwać z lokalnych firm. Cierpi więc na tym cała rodzima gospodarka. Jeśli kraje mają rozwiniętą turystykę, to wysoki kurs waluty również odstraszy turystów ze względu na droższe wakacje. Między innymi właśnie dlatego Niemcy przyjeżdżają do Polski nad Morze Bałtyckie. Mają tutaj po prostu taniej w momencie, kiedy oni zarabiają w euro, a wiemy, jaki jest kurs euro co do złotówki. Interwencja banku szwajcarskiego polegała na dodruku franków, oczywiście te banki centralne, oraz zakupu za nie innych walut obcych. Praktyka obniżki stóp procentowych, obniżek osłabiających walutę krajową niestety w przypadku Szwajcarii nie jest możliwa, ponieważ obecnie stopa Szwajcarskiego Banku Narodowego już jest na poziomie minus 0,75%. Coś, co jednak warto zapamiętać na pewno z takiej sytuacji i tego opisu sytuacji, to to, że zbyt mocna waluta narodowa, no paradoksalnie też nie jest dobrą sytuacją. Dzisiejsza kapitalizacja rynku kryptowalut sięga prawie 250 miliardów dolarów. To jest o 30 miliardów więcej od ostatniego podsumowania, ostatniego nagrania, w którym też parę informacji na temat halvingu sobie powiedzieliśmy, nakreśliliśmy. Dominacja bitcoina w tym zestawieniu dzisiejszym sięga już ponad 65%. Na przestrzeni miesięcy wstecz systematycznie rosła liczba osób posiadających minimum jednego bitcoina lub minimum 0,1 bitcoina, bo bitcoin jest oczywiście podzielny. No i ta liczba osób to jest trochę nieprecyzyjne określenie, bardziej musielibyśmy powiedzieć liczba portfeli bitcoinowych. Pod koniec kwietnia, to jest 29 kwietnia, cyfrowe złoto zaliczyło wzrost o ponad 1200 dolarów, sięgając prawie 9,5 tysiąca dolarów za sztukę. Do halvingu mamy nieco ponad tydzień. Entuzjastom niesamowitych wzrostów jednak musimy przypomnieć, że historia wcale nie pokazuje takiej tendencji tuż po samym wydarzeniu.
Następowało to raczej w perspektywie dopiero kilku miesięcy, co nie zmienia faktu, że informacji na ten temat jest dużo więcej z każdym dniem, jeśli ktoś podchodzi do tego typowo spekulacyjnie lub podchodził na przykład miesiąc temu, kiedy cena plasowała się na około 6800 dolarów, to na pewno pojawiają się szanse na pomnożenie kapitału. A pamiętajmy, że ci, którzy w ten sposób do tego podchodzą, czyli spekulacyjnie, będą chcieli w pewnym momencie zrealizować zyski. Na ten moment jednak zdecydowanie więcej na rynku jest osób chętnych na zakup tego aktywa, aniżeli jego sprzedaż. Słyszymy już od jakiegoś czasu o ostrożniejszym podejściu banków do finansowania kredytów, m.in. tych na zakup mieszkań. Wymagany wkład własny w części banków sięga już nawet 30%. Możemy spotkać się też z podwyższeniem marży ze strony banku, więc z jednej strony sama rata kredytu mieszkaniowego ze względu na niższe stopy procentowe może być mniejsza, ale z drugiej strony obsługa bankowa może to bilansować. Niestety na niekorzyść kupującego. Ilość przyznawanych kredytów na pewno więc się drastycznie zmniejszy, co z kolei według wielu ekspertów spowoduje spadek ilości transakcji na rynku nieruchomościowym. Co do tego najciekawszego, czyli cen, najprawdopodobniej będzie trzeba poczekać jeszcze parę miesięcy na drastyczne zmiany. Jest to w końcu ostatni element ciągu przyczynowo-skutkowego. Trzymając pieniądze w banku, tracisz. Średnie oprocentowanie lokat bankowych za miesiąc marzec wyniosło raptem 0,7%. Oznacza to w praktyce, że za każdy 1000 trzymany w banku dostałbyś po opodatkowaniu mniej niż 6 zł odsetek w skali roku. Coraz częściej w tabelach banków, jeśli chodzi o lokaty, możemy zaobserwować wartości na poziomie 0,1 czy nawet 0,01%. Biorąc pod uwagę inflację, zdecydowanie nie jest to dobre miejsce na lokowanie kapitału. Jeszcze przed wybuchem kryzysu osobiście zaczęliśmy lokować środki w rozwiązania, które nie tylko pokonują inflację, ale realnie dają przyzwoitą stopę zwrotu. I w sumie można powiedzieć kosmiczną, biorąc pod uwagę czy porównując do rynku nieruchomości, którą czeka obecnie dość nieprzewidywalna przyszłość. Jeśli chcesz otrzymać informacje na temat tego rozwiązania, wpisz w komentarzu zarabianie na kryzysie. Dostarczę oczywiście niezbędnych informacji na ten temat. GUS wbrew wcześniejszym doniesieniom postanowił dostarczyć nam tak zwanego szybkiego szacunku dotyczącego inflacji. Za miesiąc kwiecień w stosunku rocznym wyniosła ona według urzędu odpowiednio 3,4% i w porównaniu z poprzednim miesiącem nie uległa zmianie. Po dołączeniu kolejnych prawie 4 milionów Amerykanów w ostatnim tygodniu po zasiłek dla bezrobotnych, bez pracy obecnie zostaje już około 30 milionów obywateli Stanów Zjednoczonych. Dobra wiadomość jest taka, że z tygodnia na tydzień liczba nowych bezrobotnych, choć wciąż historycznie wysoka, to jednak spada.
Widoczne odbicie na rynku ropy naftowej i możliwe dwa prawdopodobne powody do tego to jest wejście w życie ustaleń grupy OPEC+, polegających na ograniczeniu produkcji. Mówiłem o tym parę nagrań wstecz, podlinkuję tutaj powyżej. Drugi czynnik to poluzowanie ograniczeń gospodarczych w wielu krajach, co może zaowocować stopniowym powrotem zapotrzebowania na ten surowiec. Być może już też się uaktywnili spekulanci, biorąc pod uwagę tego typu informacje. To tyle, jeżeli chodzi o to nagranie i ostatnie wydarzenia ekonomiczne, takie najważniejsze. Zostaw komentarz standardowo, zostaw like pod nagraniem, jak i również subskrypcję, kliknij sobie w dzwonek, żeby nie ominęły Cię kolejne nagrania, a jeżeli jesteś zainteresowany opcją, alternatywą, rozwiązaniem, o którym mówiłem, biorąc pod uwagę inflację i trzymanie pieniędzy w bankach, to też odezwij się w komentarzu. Ja dostarczę Tobie odpowiednich informacji. Do następnego nagrania. Cześć.